Dzień dobry widzowie, witam was w serii, gdzie wybieram totalnie randomowe gry. Te serie będą bez intra, jakby co. I chciałbym powiedzieć że jedno, że w tej grze ja próbuję daną grę i jakby ja wszystko ulepszam i wam pokazuję, jak wszystko ulepszyłem i te inne. A wy oglądacie, jak to wszystko wygląda. Oki? To się widzimy, widzowie najdrożsi. Drodzy widzowie, po paru minutach grania mam snajpera. Więc lecimy. Lecimy. No Beetle, Beetle. Dobra. Przetestujemy tego snajpera. Jest całkiem ciekawy. I pokażę wam już ostatnią broń. Ostatni czołg. I pogramy nim trochę, nie? Popróbujemy wszystkiego. Wiecie, widzowie, takie życie, nie? Dobra. Lecimy. Walka! Co to ma być za smok? Panie. Dobra, wkurzyłem się. Jak to ma być taka rzecz, to ja nie wiem. Głupi YouTube! Nie lubię cię. Dobra, zacznijmy od tego. Push shot. Lecisz? Idealnie tak jak snajper. Chłop się kwasi. Ale chłop ma jakiegoś legendary czy coś tam. Który mi nic to totalnie nie zrobił. No i co ja mogę? Airflower. Dobra, no nie wiem, widzowie, no nie wiem. I fire! Mam nadzieję, że go trafiło. Trafiło go! No i idealnie, widzowie. Dobra. Maripuwę, więc lecimy dalej. Będziemy testowali codziennie każdą grę. To chyba zrobię tak, że to będzie 5 chyba gierek. Ok? Nie żartuję, dwie dziennie. Dwie w jednym odcinku, ok? Jakbyście chcieli więcej takiego typu gier, to walcie śmiało w komentarzach. Drodzy widzowie, zobaczcie, co dorwałem. Lecimy. Lecimy. No to zarąbiście. Ciężarówka jedzie jakaś, okej. Co ja mogę powiedzieć? Zjedzie? No i to był mój błąd, jestem głupi.
Dobra. Lecisz. Lecisz, lecisz, dobrze tak. Stanisław? No to fajnie się tam chłop nazywa. Paliło się. Puu, puu, puu. No i kicha, widzowie, chyba. Oj, jakby to na mnie się poturlało, to ja nie wiem. Dobra, robimy tak, tak. Paliwa nie starczy. Dobra. Zrobimy bombę. Jestem głupi, sam siebie. O. Nie mów, że jeszcze strzeli we mnie. O. A, rozpuścił się w moim kwasie. No i dobrze ci tak. Mama by nie była z ciebie dumna. No to lecimy po najlepsze. Dobra, przeszłem. Aha, dobra. Okazało się, dobra. Widzowie, a to mój kolejny, najlepszy. Okazało się, że ja go miałem w sklepie. <laughs> Jestem troszeczkę głupi. Głupio zrobiłem, to znaczy się. To co, lecimy, nie? Dobra, lecimy, lecimy. Oj, snajper. Oj, snajper, nie grab sobie. Leci mój strzał. Co ja się będę... No. Nie, w kwasie się rozpuszczać nie chcę. Nie lubię się rozpuszczać w twoim kwasie. Nie lubię twojego kwasu. A teraz masz w lufę. Mam tu gdzieś w lufę. Śmierdziochu. Masz w lufę. Dobrze ci to. No i za jednym razem. I co? Fikasz? Mam nadzieję, że nie. To co, widzowie, lecimy do kolejnej gierki. Lecimy do kolejnej gierki. Uuu!
To znaczy się woohoo! Drodzy widzowie, to jest nasza kolejna giereczka. Zombie Shooter 3. Nie widziałem jedynki ani dwójki, ale ok. Widzowie, o czekajcie, ktoś mi do pokoju wparował. Widzowie, wszystko opanowane. Wszystko opanowane, wszyściutko. To co? Gra... Nie! O! Uuu, to co? Mam zero pieniążków. Lecimy, widzowie. Survival, survival! Jak się... Dobrze wam tak! Widzowie, jestem najlepszy chyba w tą grę. Co? Co? Oj. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Oj, oj. Ogólnie jest ciężko. Mam to gdzieś. Oj, dostają. Porządnie. Porządnie dostali. No i dobrze tak. Już 59? Nie wiedziałem. Ej, całkiem fajna gra. Ej, całkiem, całkiem fajna gra, szczerze, jak ją wybrałem randomowo. Ej, całkiem fajna gra, ja ją randomowo wybrałem. Zarąbista gra. Zarąbista gra. Zarąbista gra. Ej, całkiem fajna giereczka. Dobrze, widziałem, przetrwam wszystko. Ło! Porządna broń. Widzicie, porządna broń. To jest chyba shotgun. Oj, oj, oj. No i co mam teraz zrobić? Jak mam zero amunicji. Pomocy! Uciekam! Widzowie, uciekam! To chyba tak nie miało być, prawda?
Okej. A ja muszę przejść! Nie wiedziałem. Nie pomyślałem, widzowie. Przepraszam. Elo. Widzowie, nie wiedziałem, przepraszam. Przepraszam! Czyżbym ja miał zero? Byłem głupi i wydałem na... Ajaj, to jest kompletnie nieważne już. W tym momencie moja głupota. Dobra. Szanujmy się, tyle mogę wziąć. Nie? No to mam to gdzieś. Lecimy! Kolejny. Kurde, broń. Dobra, dobra. Dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra. No i kasujemy ich. Snajper! Wii! Lecimy. Oj. No to elo. Wiem, że jak ja już straciłem całą amunicję na głupotę i apteki, ponieważ nie wiedziałem, to nie wróżycie mi dobrego końca, ale trudno. Uwierzcie we mnie, uwierzcie! Oj, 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 nie ściskajcie mnie. Dobra, widzowie. Są robieni na każdym kroku. S, Essa. No dobra, starczy mi chyba jeszcze, nie? Dobra, let's go. O, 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 o. Czekajcie, to może. Która to jest piętro. Oj, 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 nie pomyślałem, że oj. Oj, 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 oj. Jakie mam 2F? Czekaj, 3F? Nie wiem. Nie kumam. Po prostu idziesz do przodu i strzelasz, okej. Dobra.
Elo? No i co? No i mamy 800 ileś z zeta. Przydałoby się, widzowie, przydałoby się. O, tutaj za 3000. Oj, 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 oj. Panie, tutaj drożyzna. Nie ma zakupów w grze. Kurde. No to co, no to inwestujemy w tego shotguna chyba, nie? Dobra, widzowie, co się stanie, jak umrzemy? Na przykład. Co się stanie? Aha. Aha. Aha, okej. Dobra, to ja, widzowie, czekajcie. To dobrze! Drodzy widzowie. Chciałbym was, ukochani widzowie, oj, czekajcie. Chciałbym was dzisiaj, ukochani widzowie. Drodzy widzowie. Drodzy widzowie, to już dzisiaj wszystko na dzisiejszy odcinek. Ja was żegnam, drodzy widzowie. Na razie nie żegnam, czekajcie. Pozdrawiam wszystkie osoby. Pozdrawiam panią E, panią W i pozdrawiam panią A i pozdrawiam pana Iwana. Chciałem jeszcze pozdrowić Jakuba, Retro bym chciał pozdrowić, Shopa V3 i Rafal 9460. Wszystkich widzów najdroższych pozdrawiam z całego serca. Wszystkich najdroższych widzów pozdrawiam z całego serca. Życzę wszystkiego najlepszego w waszych życiach. To co, widzowie? Życzę wam wszystkiego najlepszego. No i co? To dzisiejszy koniec odcinka. Do zobaczenia. Nara. Uiii! Uiii!